Część. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o zaprawie murarskiej i tynkarskiej. Zajmiemy się różnymi rodzajami tych materiałów, ich cenami oraz krok po kroku przeprowadzimy proces murowania. Jeśli zastanawiacie się, jak wybrać odpowiednia zaprawę do swojego projektu budowlanego lub remontowego, to ten film jest dla Was. Przygotujcie się na praktyczne porady i ciekawe informacje, które pomogą Wam w realizacji Waszych planów. Zaczynajmy. Trudno o bardziej popularny od zapraw materiał budowlany. Niezależnie od ich przeznaczenia, rola przez nie pełniona ogranicza się do związania i uzyskania odpowiedniej przyczepności względem innych powierzchni. Na tym etapie jakiekolwiek podobieństwa jednak się kończą. Zwłaszcza, że produkty różnią się wieloma parametrami, składami chemicznymi i szeregiem innych czynników. W poniższym artykule opiszemy dwie najważniejsze formy i rodzaje zapraw. Zaprawa murarska i zaprawa tynkarska, bo nie chodzi to materiały, z którymi każdy miał chyba do czynienia. Z poniższego artykułu dowiesz się, że samo obejście z danym tworzywem to za mało, by dogłębnie poznać jego specyfikę, funkcjonowanie i właściwości fizykochemiczne. Co to jest zaprawa murarska? Zaprawa murarska jest mieszanina wody, cementu, materiału wiążącego i drobnego kruszywa, czyli najczęściej piasku lub żwiru. Na rynku można znaleźć zaprawy gotowe, do których wystarczy nalać wody. Niestety, wielu producentów tych rozwiązań bardzo wysoko ceni sobie usługę dosypania z kabinat ciężkiego kruszywa. Tym samym gotowa zaprawa murarska jest czasem po prostu nieopłacalna. Zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z szerokim zakresem murowania ścian, własnoręcznie przygotowanie zaprawy murarskie będą lepszym rozwiązaniem. Klasyczna zaprawa murarska, wytwarzana na miejscu budowy domu, bywa nazywana zaprawa zwykła. Jej rola jest wytworzenie sił spoistych pomiędzy murowanymi elementami. Stąd przygotowanie zaprawy murarskiej pociąga za sobą konieczność wprowadzenia do mieszanki cementu i wody piasku, żwiru, dzięki któremu zwiększa się przyczepność zaprawy. Oczywiście sama zaprawa murarska to nie wszystko. Istotna jest również odpowiednia technika wznoszenia ścian, która zakłada, że rozmiar spoiny pomiędzy dwiema NP sąsiadującymi ze sobą cegłami musi wynosić od 3 mm do 20 mm. W przeciwnym razie murowana w ten sposób konstrukcja straci swa trwałość. Zaprawa murarska parametry. Zaprawa murarska do wznoszenia ścian posiada co najmniej kilka parametrów, na które w szczególny sposób warto zwrócić uwagę. Pewnie wielu czytelników zwraca w tym przypadku uwagę na jakość cementu i jego siłę wiążąca. To jednak nie wszystko. Kaz nam daje nawet najlepiej wiążąca zaprawa, skoro może nie być ona odporna na działanie wody? A jeśli charakteryzuje się ona wysoka wodoodpornością, to kto nas może zapewnić, że połączenia pomiędzy zaprawa elementami muru będą tak samo szczelne? Dlatego każdy inwestor musi zwracać uwagę na wszystkie parametry zaprawy murarskiej. Oprócz wyżej wymienionych, jest jeszcze parę innych, którymi charakteryzują się zaprawy murarskie. Czym jest zaprawa tynkarska?
Zaprawa tynkarska to materiał budowlany, który wykorzystuje się do wykańczania ścian jedno- i trójwarstwowych, a także w szczególnych wypadkach do ich renowacji. Zaprawę można też stosować w celu przygotowania podłoża pod kolejne warstwy tynku, NP. Grubowarstwowa pod cienkowarstwowa. Podobnie jak w przypadku zapraw murarskich, zaprawy tynkarskie można sporządzić bezpośrednio w miejscu pracy, bądź też kupić gotowe mieszanki. Paradoksalnie, w przeciwieństwie do zapraw murarskich, warto wybrać zaprawę gotowa. Trudno bowiem precyzyjnie dożować poszczególne składniki tynku, zwłaszcza o bardzo skomplikowanej strukturze, bezpośrednio na placu budowy. O przewadze tynków gotowych świadczy również to, że ich jakość jest monitorowana laboratoryjnie. Wyróżniamy następujące rodzaje tynków. Tynki cementowe. Tynki cementowe charakteryzują się dość wytrzymała struktura, stad też często wykorzystuje się je do tynkowania cokołów i przegród zewnętrznych. Doskonale znoszą one działanie wilgoci, wiatru i mechanicznych oddziaływań zewnętrznych. Zdarza się też, że kładzie się je jako warstwy podtynkowe pod tynki cementowo-wapienne. Tynki cementowo-wapienne to rozwiązania charakteryzujące się stosunkowo łatwa technika nakładania i dość dobra przyczepnością. Niestety, posiadają one nieco mniejsza odporność niż cementówki, dotyczy również wilgoci. Nałożenie tynku cementowo-wapiennego wiąże się również z koniecznością malowania tak przygotowanej powierzchni za pomocą farb fasadowych. Tynki wapienne to rozwiązania stosowane stosunkowo rzadko, zwłaszcza przy renowacji zabytków. Mają one jednak szereg zalet, z których najważniejsza jest wysoka odporność na działanie grzybów i pleśni. Zaprawa murarska i zaprawa tynkarska – zastosowanie. Zaprawa murarska. Zaprawy murarskie stosuje się przede wszystkim do murowania ścian, a także ich regeneracji w przypadku wystąpienia uszkodzeń ich dotychczasowej struktury. Dzięki nim można też stawiać konstrukcje architektoniczne budowane z innych niż cegła materiałów, to jest pustaków ceramicznych, a także bloków betonowych i gazobetonowych. Do zastosowań domowych wykorzystuje się najczęściej workowana zaprawę murarska. Stworzenie z jej pomocą NP, fragmentu wybetonowanego elementu nie będzie problemem. Nawet jeśli parametry uzyskanej w ten sposób zaprawy nie będą idealne, to jednak ze względu na jej zastosowanie nie spowoduje to podwyższonego ryzyka dla bezpieczeństwa osób i mienia. Zaprawy gotowe posiadają bardziej specjalistyczne zastosowania. Często dostarcza się je bezpośrednio na miejsce budowy domu za pomocą odpowiednich samochodów, betoniarek. Wykorzystuje się je przeważnie do betonowania fundamentów, gdzie istotne jest odpowiednie rozmieszanie zaprawy i nadanie jej optymalnej konsystencji. Zaprawa tynkarska. Zaprawy tynkarskie stosuje się przede wszystkim do nakładania tynków z wykorzystaniem metod zależnych od rodzaju podłoża i zastosowanego tynku. Za pomocą zaprawy tynkarskiej możemy też zregenerować powierzchnię ścian.
Do tego celu stosuje się jednak tynki grubowarstwowe, około 5 mm, których grubość pozwala na zakrycie drobnych mankamentów elewacji. W trakcie tynkowania wielowarstwowego zaprawa tynkarska jest wykorzystywana jako podłoże dla kolejnych, tym razem cienkowarstwowych struktur tynkarskich. W niektórych przypadkach mamy do czynienia z bardzo zaawansowanymi rodzajami tynków, których zastosowanie jest stricte dekoracyjne. Składają się one ze standardowych substancji spajających, ale też z wielu dodatków, zwłaszcza w postaci kosztownych kruszyw. Przy stosowaniu zapraw tynkarskich warto zwrócić uwagę na podłoże, na które będą one narzucane, a także na strukturę spoiny. Tak, spoina murarska również powinna być tutaj uwzględniona. Co ważne, podstawowa, obowiązująca zasada jest obowiązek nakładania tynków, których wiązanie będzie słabsze od spoistości podłoża. Nowoczesne budownictwo wymaga zastosowania specjalistycznych form tynków. W większości przypadków konstrukcje budynków ocieplonych charakteryzują się dość gładka powierzchnia, na której trudno utrzymać ciężkie tynki. W takich sytuacjach o wiele lepszym rozwiązaniem są lekkie produkty, pod które powinno stosować się dodatkowa, pojedyncza lub podwójna, warstwę gruntu. Zaprawa murarska cena. Cena zaprawy murarskiej zależna jest od wielu czynników. W poniższym zestawieniu uwzględnimy możliwie najwięcej z nich. Za standardowa zaprawę murarska do betonu komórkowego, eliminująca mostki termiczne i zabezpieczająca podłozę przed oddziaływaniem wody i mrozu, zapłacimy około 15 zł. Masa jednego opakowania takiej zaprawy wynosi 25 kg. Jeśli uwzględnimy, że jej wydajność to około 5 kg na metr kwadratowy, okaże się, że za jej pomocą możemy wymurować mniej więcej 5 metrów kwadratowych. Przy założeniu, że ściana ma 100 metrów kwadratowych powierzchni, łączny koszt samej zaprawy wyniesie około 300 zł. Za zwykła zaprawę murarska, przeznaczona do większości cegieł i bloczków betonowych, zapłacimy znacznie mniej, bo około 10 zł. Za tę cenę otrzymujemy takie samo opakowanie materiału, 25 kg. Należy też zwrócić uwagę, że jej zużycie jest zdecydowanie mniejsze i sięga około 2 kg na metr kwadratowy. Oznacza to, że murowanie nią ściany o powierzchni 100 metrów kwadratowych uszczupli nasz portfel o zaledwie 80 zł. Dla porównania, za produkt o podobnych właściwościach, wyprodukowany przez jedna z renomowanych polskich firm, możemy zapłacić AZ dwukrotnie więcej. Jedynym plusem będzie w tym przypadku zmniejszone zużycie zaprawy, które wyniesie zaledwie 1,5 kg na metr kwadratowy. Najwięcej zapłacimy jednak za grafitowa zaprawę murarska. Do najważniejszych korzyści wynikających z jej zastosowania należą zwiększona odporność na powstawanie wykwitów, poprawiona przyczepność i pełna paroprzepuszczalność. Należy zwrócić uwagę również na dużą prostotę nakładania zaprawy, która ma ogromne znaczenie w kontekście długotrwałego murowania. Niestety, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, zaprawa taka jest stosunkowo droga. Jej 25-kilogramowe opakowanie kosztuje 30 zł.
Zaprawa tynkarska cena. Koszt otynkowania metra kwadratowego ściany zależy przede wszystkim od technologii nałożenia, a także od wykorzystywanego do tego celu materiału. Nałożenie tynku maszynowego na ścianę o powierzchni 1 metra kwadratowego będzie nas kosztować, w przypadku tynku gipsowego, około 15-20 zł, z materiałem będzie to 21-28 zł. W przypadku tynku cementowo-wapiennego analogiczna usługa będzie kosztować 16-22 zł, z materiałem będzie to 25-32 zł. W przypadku tynku gipsowego koszt wytynkowania 1 metra kwadratowego będzie wynosił 15-20 zł, z materiałem będzie to 21-28 zł. Podobna kwotę zapłacimy za nałożenie analogicznego tynku gipsowego metoda ręczna. Koszt nałożenia np. tynku akrylowego jest zdecydowanie wyższy. Składa się na niego koszt specjalnego, dedykowanego preparatu słuzacego do zagruntowania ścian pod tynk akrylowy. Jego wydajność to około 5 m2 za opakowanie, co oznacza, że trzeba będzie wydać na niego około 15 zł za sztukę. Oczywiście to nie wszystkie wydatki. Tynki akrylowe SA, przechowywane w opakowaniach o pojemności około 10 kg. Charakteryzują się one dość dużym zużyciem, co oznacza, że na metr kwadratowy trzeba będzie wykorzystać około 3 kg materiału. Jedno takie 10-kilogramowe opakowanie, które wystarczy nam na nieco ponad 3 m2 powierzchni, kosztuje około 50-60 zł. Oczywiście do tej kwoty trzeba będzie doliczyć również robociznę, której wartość może sięgnąć około połowy tej wartości. Jak murować? Instrukcja krok po kroku. Murowanie ścian wydaje się procesem prostym i relatywnie krótkotrwałym. Poniżej przedstawiamy najważniejsze zasady dotyczące tej skądinąd skomplikowanej czynności. Analiza układu ścian. Proces murowania należy rozpocząć od dokładnej analizy układu ścian. Warto wybierać pomiędzy wieloma różnymi metodami murowania, ponieważ każdą z nich oferuje różne korzyści. Zazwyczaj klasyczna ściana nie składa się już z jednego rzędu cegieł pustaków. Niemniej, odpowiednie parametry termoizolacyjne można uzyskać również i w takich konstrukcjach, o ile są one wybudowane z betonu komórkowego lub też z ceramiki poryzowanej. Najlepszym rozwiązaniem będzie jednak wymurowanie ściany dwuwarstwowej, która będzie składać się z jednego rzędu cegieł i dodatkowej warstwy ocieplenia. Są one o wiele tańsze niż NP. Ściany trójwarstwowe, pustaki lub bloczki o warstwa ocieplenia o elewacja. Wybór odpowiedniej zaprawy. Do murowania warto wybrać tradycyjna cementowa zaprawę murarska, która składa się z cementu, wody i oczywiście piasku. Jej właściwości SA dostosowane do specyfiki ścian zewnętrznych, co oznacza, że doskonale znosi ona ściskanie, mróz i wilgoć. Opcjonalnie może też być zastosowana mająca odpowiednie właściwości zaprawa cementowo-wapienna.
Gotowa zaprawa murarska cementowo-wapienna charakteryzuje się jeszcze lepsza plastycznością i znacznie lepiej przewodzi ciepło. Wykorzystuje się je zwłaszcza wtedy, gdy chcemy murować ściany z pustaków ceramicznych, kamienia bądź cegieł za pomocą tzw. grubej spoiny. Zabezpieczenie ścian przed wilgocia. Gdy cała strategia murowania zostanie przez nas dokładnie przemyślana, kolejnym krokiem będzie odpowiednie zabezpieczenie powierzchni przed działaniem wilgoci. Polega ono na dokładnym zabezpieczeniu budowanej ściany przez specjalna folię izolacyjna, która montuje się na styku z fundamentem. Dopiero gdy ściana będzie odpowiednio odizolowana od podłoża, będzie można zacząć ją murować. Kładziemy pierwszą warstwę. Pierwsza warstwa cegły powinna być ułożona na zaprawie cementowej, która dzięki swojej odporności na oddziaływania zewnętrzne będzie dla całości stanowić odpowiednie podparcie. Grubość zaprawy murarskiej nie powinna być większa niż 3 mm, ale mniejsza niż 2 cm. Etap ten pozwoli również optymalnie wyrównać poziom fundamentów. Narożniki. Następnym krokiem będzie stworzenie narożników domu. Najlepiej, jeśli murarz rozpocznie ich murowanie od ułożenia charakterystycznej piramidy, składającej się z co najmniej trzech warstw cegieł. Gdy pozostałe warstwy ścian osiągną szczyt piramidy, narożnik powinien być murowany od nowa według tych samych zasad. Murowanie pierwszego poziomu ściany. Gdy już narożniki będą gotowe, konieczne jest zawieszenie pomiędzy nimi specjalnego sznurka, dzięki któremu wybudowana w ten sposób ściana będzie równa. Opcjonalnie można też wykorzystać poziomicę laserowa. Wcześniej mówiliśmy o konieczności wymurowania grubej warstwy zaprawy murarskiej. Będzie ona nam potrzebna do ewentualnego wyrównania reszty cegieł. Murowanie kolejnych warstw ścian. Po zastygnięciu zaprawy cementowej można przystąpić do dalszych prac. Kolejne warstwy cegieł należy stosować w momencie, gdy w poprzednich spoina z zaprawy murarskiej będzie odpowiednio utwardzona. Dzięki temu mamy pewność, że poszczególne rzędy cegieł nie osie NP. Na wskutek oddziaływania masy kolejnych, wyższych rzędów. Warto też pamiętać o tym, by spoina zaprawy murarskiej pomiędzy poszczególnymi cegłami nie była zbyt gruba. Do ich murowania zwykle wykorzystuje się zaprawę murarska cementowo-wapienna, której przewodność cieplna jest relatywnie wysoka. Oznacza to, że zbyt grube spoiny z zaprawy murarskiej mogą doprowadzić do powstawania mostków termicznych, wpływających niekorzystnie na energooszczędną charakterystykę domu. Na tym etapie warto pamiętać jeszcze o jednej ważnej rzeczy, a mianowicie o młotku. Za pomocą zwykłego, koniecznie gumowego młotka możemy dobijać poszczególne warstwy cegieł bez ryzyka ich stopniowego zniszczenia. Murowanie okien. Po ułożeniu kilku warstw cegieł przychodzi moment ułożenia otworów okiennych. W tym celu konieczne trzeba dokładnie przeanalizować projekt domu, gdyż to w nim znajdują się informacje dotyczące każdego z nich. Dom powinien być wymurowany tak, o ile projekt nie zakłada inaczej, by wszystkie górne krawędzie okien znajdujących się na tym samym poziomie, umiejscowione były na tej samej wysokości. Bardzo ważne jest, aby do murowania okien nie stosować elementów przycinanych, których konstrukcja jest nieco słabsza. Wiązanie ścian. Nie należy zapominać o tym, by murowane ściany były odpowiednio wią. Przez ta mało znana nazwę rozumiemy układ cegieł, w którym elementy znajdujące się poziom wyżej są przesunięte w stosunku do elementów umiejscowionych na niższym poziomie około 0,4 swojej długości. Takie rozmieszczenie cegieł gwarantuje nam ustabilizowanie ścian i stworzenie z nich trwałej, jednolitej konstrukcji. Podsumowanie. Podsumowując, zaprawa murarska i zaprawa tynkarska to dwa różne bardzo popularne materiały, których właściwości i specyfika nakładania mają w pewnym stopniu cechy zbieżne ze sobą. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat zaprawy murarskiej i tynkarskiej. Mamy nadzieję, że zdobyliście cenne informacje na temat różnych rodzajów zapraw, ich cen oraz procesu murowania krok po kroku. Pamiętajcie, że odpowiedni wybór materiałów oraz techniki wykonania mają kluczowe znaczenie dla trwałości i estetyki waszych prac budowlanych. Zachęcamy do eksperymentowania i dzielenia się swoimi doświadczeniami. Do zobaczenia w kolejnych filmach.